Ta cześć, jesteśmy już, dotarliśmy. Zobaczmy tu, co jest. Co tu jest? Taki? Gniazdo os.
To są osy, a tam to chyba pszczoły.
Ej, ale mi powiedz, dokąd teraz idziemy?
Okej. Okay.
Jaki to jest owad? Jaki to jest owad?
Chodźmy tu. Co to są za... Mama! Mamo! Patrzcie. Tu są jakieś owady. Gdzie tu jest skorpion?
Mama, tu pająk. Tam coś się rusza.
Gdzie tu, tu jest taki wielki pająk.
Zobacz, ile ich jest. A co to jest?
I tam jest taki pająk.
Ten. Wąż.
Jezu!
Ptasznik.
Pająk też tu jest.
A zobacz, co tu jest.
Patrzcie, co to jest.
Co to?
Tu są ślimaki.
Gigantyczny, zobacz jaki ten.
Gdzie?
Tu.
O Jezu!
To babci.
Duży, no.
Patrzcie, tu są ślimaki.
A co to jest?
Widzowie, muszę się z wami żegnać, bo ym, no, mi się teraz telefon rozładuje, mam jeden procent, więc pa!
Co to jest patyczek?
Będzie piąta część niedługo.
To jest patyczek? Halo, halo.